Mimo że technologie mobilne na stałe zagościły w miejscu pracy, papier jest wciąż nieodłącznym elementem obiegu dokumentów. Jednakże co w przypadku, gdy chcemy wydrukować dokument, a znajdujemy się poza biurem lub po prostu daleko od biurka? Dotychczas w takich sytuacjach pracownik musiał zwykle wrócić do swojego biurka, aby wydrukować niezbędne dokumenty, zaś dla osoby odwiedzającej było to wręcz niemożliwe ze względu na ograniczenia nakładane przez politykę bezpieczeństwa. Jednolita platforma zastosowania w rozwiązaniu uniFLOW pozwala administratorowi decydować o sposobie drukowania dostępnym dla użytkowników i osób odwiedzających, niezależnie od tego, gdzie się znajdują i jakiego urządzenia używają. Obejmuje to możliwość wysyłania do druku zadań przez osoby odwiedzające, nawet jeżeli nie mają prawa korzystać z lokalnej sieci. Użytkownicy i osoby odwiedzające mają kilka możliwości przekazywania zadań drukowania do aplikacji uniFLOW. Oprócz tradycyjnych form, takich jak komputer z systemem Windows lub Mac, zadania mogą być przekazywane również za pośrednictwem serwisu www, poczty elektronicznej lub aplikacji mobilnych. W przypadku tej firmy kierownik działu informatyki zdecydował, że osoby odwiedzające będą mogły drukować swoje dokumenty, wysyłając je pocztą elektroniczną na przeznaczony do tego adres. Następnie taka osoba otrzymuje wiadomość zwrotną z jednorazowym kodem, który zapewnia dostęp do drukarki i możliwość zwolnienia do druku wysłanej pracy. Po zidentyfikowaniu osoby przez drukarkę Canon, technologia uniwersalnego sterownika uniFLOW wyświetla podgląd zadania, zapewniając jednocześnie możliwość ustawienia dodatkowych parametrów, takich jak druk dwustronny czy zszywanie stron. Wszystkie wykonane wydruki, niezależnie od sposobu ich przekazania, są rozliczane i uwzględniane w budżecie, co zapewnia pełną kontrolę kosztów, bez potrzeby zmniejszania zabezpieczeń sieci.